Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. No, moi drodzy, ja już czytałem na miniaturce ten napis afery nie będzie i obejrzałem sobie kawałek tego e, filmu. No i kurczę, takie e, argument, bo jego pracownicy no nie chcą być w to mieszani. No nie dziwne, że nie chcą być w to nie mieszani, tym bardziej, że by mi w życiu nie przyszło w ogóle do głowy ich zaczepiać, bo co oni tutaj tak naprawdę są winni. No ale powiedzcie mi, a co winny na przykład jest taki towarzysz Gugała, że musiał słuchać sobie takich rzeczy na swój temat? Dobrze, że on jest spokojny i ogólnie ma to w nosie.
Nie wiem, nie znam tej osoby, nie chcę jej poznać. Jak ta osoba chce, to możemy się poznać, ale, ale nie...
A do, pa, Paweł, to nie, nie ma co się, nie, po co to w ogóle? Olać temat i zająć się swoimi sprawami i, i ja uważam, że tak będzie dużo lepiej. Moi drodzy, przechodzimy do naszych wyprzedaży, bo cały czas trwają, cały czas jest towar dorzucany do y, akcji Super Sale. Y, nie wiem, do, jak obserwujecie, to wiecie. I na przykład dojechało teraz bardzo dużo gum, bo dzisiaj mieliśmy zrobić odcinek o wędkach na szczupaki, kolejnych, takich potężniejszych.
No właśnie, nie robimy?
Zrobimy to jutro. Niech to będzie takie troszeczkę, wiesz, przeplatane, co nie?
Dobra.
A dzisiaj Wam na przykład pokażę, jakie wjechały gumy. Tu sobie ułożyłem, to są takie, no, pojedyncze kolory oczywiście, bo tych kolorów jest dużo, dużo więcej, ale chciałbym Wam pokazać, jak to ogólnie wygląda cenowo. Na przykład zobaczcie, tu są gumki Diamond y, Shady pięć czterdzieści za cztery gumki.
Dwójpółcalowy.
Dwójpółcalowe. Tutaj na przykład mamy basa czwóreczkę, ja wziąłem taki majtkowy róż, bo <laughs> ja to lubię takie historie. Przepraszam, Texas czwóreczka. Patrzcie, pięć sześćdziesiąt. No kurna, co to jest za cena? Kopytko dwa i pół cala. Świetna przynęta na duże okonie, na sandaczyki sześć czterdzieści. sześć czterdzieści to jest przykładowy kolor, tych kolorów jest dużo więcej w naszej wyprzedaży. Kluneje osiem siedemdziesiąt za cztery sztuki. Kopytka trzycalowe. Zobaczcie. osiem pięćdziesiąt. Kopyta cztery L. osiem osiemdziesiąt. Basy trójki, o. To jest guma, ulubiona guma kogutka. osiem pięćdziesiąt za cztery sztuki. King Shady piątki. Zobaczcie, były po osiemnaście pięćdziesiąt, teraz w wyprzedaży osiem dwadzieścia. Kopyta sześć. Świetna przynęta, moi drodzy, na wszelkiego rodzaju szczupaki. dziesięć złotych sześćdziesiąt groszy. I największe z tego zestawienia szat dziewięć cali, tam też jest więcej kolorów w zakładce, czternaście siedemdziesiąt za takie dwie ogromne gumy. Z tego co wiem, to Piotr jeszcze pododawał różnych fajnych rzeczy, na przykład do plecionek. I y, jest cała masa tych plecionek y, Sufixa po trzynaście złotych. Też tam zajrzyjcie.
Bardzo budżetowe. Od zero siedemnaście średnica, nie, od zero czternaście.
Tak.
zero czternaście, zero siedemnaście, zero dwadzieścia jeden, zero dwadzieścia sześć, zero trzydzieści, zero czterdzieści. Mocne sznury.
Pa- Paweł, a ty widziałeś wyprzedaż z torbami?
Nie.
Nie widziałeś, to chodź ci pokażę. Chodź ci pokażę.
Daj, ja będę trzymał, żebyś miał łatwiej dwoma rękami, rękami <laughs> szukać.
Yy, poczekaj. Tak, to jak sobie... Czekaj, ja pokażę tylko komputerek. O, tutaj, tutaj macie tą wyprzedażową ym, graficzkę. I tu sobie wchodzicie, na przykład macie tak gumy, odzież, plecionki, wędki, woblery, bla, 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 podbieraki, pudełka, wędki, wirujące woblery, żyłki. Gdzie to jest? Odzież, obrotówki.
Plecionki? To może w plecionkach.
Torby, torby, torby. Gdzie są torby?
A,
Gdzieś zgubiłem? Były? Przecież widziałem torby. Torby.
jest.
Zobaczcie, czternaście toreb jest. Co jest w tych torbach? To jest fajne, zaraz to zobaczymy. Pamiętasz te, kojarzysz takie plany do dokumentów?
No tak, tak. Takie na dokumenty, na telefony.
dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Torby od Mikado po czterdzieści dziewięć złotych. Po czterdzieści jeden złotych. Tu następna torba od Mikado za pięćdziesiąt sześć złotych. Torba Mikado Method Feeder osiemdziesiąt cztery złote. Torba Savager sto sześćdziesiąt pięć złotych, też po taniości. Zobaczcie, ile tutaj tych toreb jest w zajebistych cenach. A zaraz sobie, co, zerkniemy sobie na te torby też? O!
A tu masz te strunówki plan.
To są strunówki plano na dokumenty, na różne rzeczy.
Mocne. Nie ma bata, żeby tu coś przeciekło.
Tak. Tak, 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 dokładnie. Chodźmy do tych toreb, pokażemy.
A które torby miały być? Bo toreb mamy dużo.
Yy, takie te Mikado zielone były torby i Savagera, i widziałem tam torbę Westina.
Mikado, zielone torby. Tu, tu masz torby na górze.
Ale nie, bo to były takie Method Feeder, to chyba jest tam w, w kącie, no.
A!
Już wam to pokazuję.
O to chodzi?
Tak.
Te tematy, temaciki, no nie, patrz, nie chciałem tego rozparcelowywać.
O, no to ta, ta torba też była w tym.
To takich zestawów tu trochę jest ciekawych. Tu jest Mikado.
Jest, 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 no. Jest, moi drodzy, jest tego cała masa. Mówię, tutaj sobie w relaksie poszukajcie. No Super Banjo trójki to cały czas były tam na, też na wyprzedaży. Jest tego, patrzcie, patrzcie w kolorach. O, tutaj Clooney'a pokazałem jeden kolor, ale tych Clooney jest więcej. Tak samo kopyt cztery L. Wiem, że też kopyta czwórki są w wyprzedaży, nie pokazywałem. No kopyta piątki. No słuchajcie, te wszystkie historie, zielona żelka, no to są kurna na szczupaki. Piękne rzeczy. No i jest oczywiście więcej, na przykład tych szadów dziewiątek. Ktoś mógłby powiedzieć, że wcześniej były dosyć drogie. No teraz są naprawdę po taniości. Po taniości. Tu są Teksasy. Zobaczcie, ile tych Teksasów jest kolorów. Też na pewno sobie coś dobierzecie. No kurde, no jest tego.
Tak tanio już nie będzie.
Nie, tak tanio już nie będzie, no bo to jest wyprzedaż. I to nie jest na dwa dni, na trzy dni, tylko do wyczerpania zapasów. Czyli tak naprawdę, no niestety, kto pierwszy, ten lepszy, jak to się mówi.
Już tak tanio nie będzie.
Już tak tanio nie będzie.
Jak tam, Bartu, wszystko dobrze?
No tak, ale martwi mnie ta sytuacja.
Wróciłbyś na trocie? Nie, tam nie myśl o tym, myśl o rybach.
Nie, ja nie wiem, czy on sobie sprawę zdaje, że ja lewą ręką drzewa ścinam, a prawą sam się boję.
Prze, no już i zobaczcie, i to, a Paweł jest taki prosty facet, on to...
Nie, bo jego pracownicy to nie, to nie, ale do Gugały to się przyczepił, tak? Jak już tak się...
O, dobra. Ja myślę, że to było niepotrzebne.
I teraz możemy zakończyć temat.
Trzymajcie się na razie, cześć.
Koniec rozmowy.